No, dzisiaj następna krzyżówka z przymrużeniem oka. Podobnie jak poprzednio, wybiórczo będziemy wybierali wyrazy do odgadnięcia. U niektórych liczy się tylko ona. No, może nie zawsze można tak od razu trafić, o co będzie chodziło, to może weźmy następne. Kasia dba o nią. Imię Kasia, czyli kojarzyć będzie się może nam z jakąś postacią, może z aktorką. Kasia figura, a no i pasowałoby, bo Kasia figura dba o figurę. Figura. Zatem siedem wpiszemy U. Zobaczmy, co by może. Nie musisz go zachęcać, on i tak nie wysili się. No, zachęcać kogoś do pracy, on się i tak nie będzie wysilał, więc nie, byś nie zachęcał go do nierobienia czegoś, po prostu nie rób. On i tak będzie, nie będzie się wysilał. Nie rób. Takie niby zachęcenie. Dwa, on nigdy się nie spieszy. Czyli chodzi o jakiś człowiek, który zawsze z opóźnieniem coś robi. Zobaczmy, może do, będziemy mieli więcej liter, to łatwiej będzie nam domyślić się, o co chodzi. Tu mamy tak, na lewicy jeszcze go cenią niektórzy. No, zostawmy to. Gnieciony nocą. No, w nocy śpimy w łóżku, w łóżku materac, więc możemy wpisać materac gnieciony nocą. trzy T i czternaście C. A co mamy piątkę? W rodzinie absurdu, czyli jakiś synonim słowa absurd, to bzdura na przykład, nonsens, może nonsens. dwadzieścia osiem O, dwadzieścia cztery E. Próbujmy coś jeszcze. dziewięć. Wydają go żaby i sroki. dziesięć. Mimo że zagadasz do niego, to ci on nie odpowie. No jest takie powiedzenie, mówił dziad do obrazu, a obraz do niego ani razu. No więc obraz. Zobaczmy jedenastkę. Bardzo mocny u imadła. No imadło, jeśli coś bardzo mocne, to uścisk.
czternaście już było wpisywane, także tu nic nowego nam nie doszło. A dziesięć pionowo, naoczny taniec, czyli coś na oku dzieje się, taniec, czy jakiś kojarzyłoby się nam z pląsaniem, to mówi się, że jak ktoś dostał oczopląsu. Oczopląs. jeden P, dwanaście L i dziewięć O. Zobaczmy, może piętnastka. Za co bierze się nogi uciekając? Jest takie powiedzenie, jak się uciekaj, bierz nogi za pas. No więc zapas. dwadzieścia siedem P. A może tu dwanaście? Gdy masz wolne, no dzień wolny, no święto może. dziewiętnaście W, trzynaście I, piętnaście N. trzynaście. Czy masz wrażenie, że masz wrażenie? No może zostawmy to na razie. czternaście pierzaste naczynie. Zostawmy osiemnaście. Ostre narzędzie do grania. Narzędzie do grania i ostre grać, może, to jest dwuwyrazowe, no to byłaby piłka. Piłka ręczna. Narzędzie. A więc dwadzieścia dziewięć K, dwadzieścia dziewięć, piętnaście N, to już było, i dziesięć C. Zobaczmy dziewiętnaście. Siedlisko na wodzie. No w wioślarstwie mówimy o osadzie, osada na wodzie. dwadzieścia jeden. Leczył Steczkowską. Jedna z piosenek Dziewczyna szamana, więc szaman. Co byśmy wzięli? dwadzieścia przykładowo, przemądrzały ptaszek. No, ptak symbolem mądrości jest sowa. Jeśli przemądrzały ptaszek jest zdrobnienie, więc zdrobienie, zdrobienie od sowy to jest sóweczka, jest taki ptaszek. Zatem trzydzieści U, szesnaście Z i dwa A. Zobaczmy, co jeszcze. dwadzieścia cztery. Czasem blada, czasem kurza. No, często się mówi blada twarz, czy kurza twarz.
dwadzieścia sześć. Wykazik. No znowu zdrobnienie od wykaz. Wykaz, no to spis. No to wykazik, no to będzie spisek. dwadzieścia sześć S. Popatrzmy na rozwiązanie. W tym przypadku tutaj mamy spokój, no domyślimy się, że będzie spokój. Zatem trzydzieści jeden wpisać byśmy mogli J. I trzydzieści jeden mamy tutaj. To dwadzieścia dziewięć, zobaczmy. Królewski niejadalny owoc. Wśród regaliów królewskich jest jabłko. dwadzieścia siedem. Panoszy się w Indiach. No, święta krowa mówimy w Indiach, krowa. dwadzieścia osiem. Skorupiak w papierku. No to nam trudności nie sprawia. Skorupiak, czyli jakiś cukierek ze skorupiak, no to rak, raczek. Cukierek, raczek. dwadzieścia A. Patrzmy, tu mamy rozwiązanie pat, ując, ując, pat, ując, licę, może ulicę, to jedenaście byłoby U, to mamy tu U, to siedem, nabywana po latach, drugie U, później T na N, no po latach nabiera się rutyny, rutyna, ulicę, no może jakiś jeszcze litera, żeby doszła, osiem, bywa złoty, choć bez cennego kruszcu. No, mówi się też o złoty środek, to, to nie chodzi o kruszec, o złoto. Złoty środek. No to pięć O. To patrzmy teraz tak, pat, o, u, onc. No domyślam się, że patrolując, bo to no śmieszny tekst ma być, patrolując, cztery, szukajmy, gdzie będzie czwórka, jest R, patrolując, szukajmy, szóstka jest tutaj, dwadzieścia osiem J. No i tu już mamy prawie rozwiązane trzynaście. Masz wrażenie, że masz wrażenie, no po prostu iluzja, osiemnaście U. Więc patrolując ulicę, Z, nie mamy litery U, uważyłem spokój. Chyba zauważyłem spokój. Za siedemnaście byłoby A. Szukajmy tej siedemnastki.
A mamy tutaj, zauważyłem dwadzieścia jeden, gdzie mamy dwadzieścia jeden i mamy tutaj, zauważy dwadzieścia dwa, gdzie mamy dwadzieścia dwa, czy później dwadzieścia dwa, tu mamy zauważyłem dwadzieścia trzy E i dwadzieścia pięć M. No to teraz mamy już wszystkie wyrazy, znaczy litery rozwiązania mamy już wpisane. Ułatwi nam to, teraz przejdźmy do dokończenia do rozwiązania. Dwa. On nigdzie się nie spieszy. U, D, no to jakieś guzdrała. Nigdzie się nie spieszy. U niektórych liczy się tylko ona. Często samo to, że do rymu wyraz będzie pasował. U niektórych się liczy mamona. Ten wyraz ona do, naprowadza nas na właściwe rozwiązanie. Trzy pionowo. Na lewicy jeszcze go niektórzy cenią. No mamy Marks, no to Marks. Marks le, na lewicy. Dziewięć. Wydają go żaby i sroki, to głos sroki to jest skrzek, no że skrzek żabi to wiadomo. Czternaście. Pierzaste naczynie. Czy nie chodzi o to, że pióro jakieś, powiedzmy, ptaka będzie, ale pióro może się nam kojarzyć jako pióro do pisania. No pióro do pisania trzeba było gdzieś zamoczyć w jakimś naczyniu. W czym? No w kałamarzu. Kałamarz. Dalej, szesnaście. Chociaż są równe, to w powiedzeniu jedna bywa większa. No większość, a bardzo dużo ludzi powie, że daje ci większą połowę, na przykład połowa. Oczywiście powinny być równe. siedemnaście. Natarcie na pagonach. Natarcie na pagonach to jest, powiedzmy, oznaka jakiegoś wojskowego czy mundurowego, po prostu szarża. dwadzieścia dwa. Godziwe wynagrodzenie. No mamy Z, P, tutaj A, no to zapłata, wynagrodzenie. dwadzieścia trzy. Nie da się zrobić ze słomki. No anagram słowa słoma to jest masło. A jeżeli mamy słomka, czyli zdrobnienie od słomy, no to trzeba od masła też zdrobnienie wziąć i będzie masełko.
No i y, ostatni, trzydziesty jeden, karcia, karciany kolor z wapniem. W kartach kolor to jest karo, wapń symbol ma C A, więc mamy karoca. Więc w ten sposób mamy rozwiązanie, śmieszny tekst. Patrolując ulicę, zauważyłem spokój. No i jak poprzednio, trochę ciekawszych pokreśleń do przypomnienia. Więc tak, ma części wymienne, no oczywiście krowa. Dalej, obleję egzaminy do połowy rano. No nie, nie zda, ra. Nie zda i ze słowa rano wziąć ra, nie zdara. Pita w koło w kanale. No to nalewka w kole, w kanale, czy po prostu nalewka, w koło, dlatego nalewka. Ojciec dla taty, no to oczywiście czy ojciec, czy tata, to słowo to samo, czyli po prostu jest to synonim. Trudna do zanagramowania, czyli z tego wynika, że wyraz trudna trzeba zanagramować i wtedy wychodzi tundra. Dostawa dla kaletnika i jego psa. Dla kaletnika no to oczywiście skóra, a dla psa to kości. No po prostu skóra i kości. Płacze nad stawem. No to staw, nie chodzi o zbiornik wodny, tylko staw jako człowieka, staw artretyk, łamanie w kościach. Kokaina robi z niej ścieżkę niezdrowia. No widzimy nieraz na filmach, jak narkoty, narkoman sobie ścieżkę robi i zażywa ją. Sto w części, no to częstość, czę, czę i to sto, częstość. Dalej, co trzeba zrobić przy pomocy karmy? No, trzeba napaść karman, dać do jedzenia. Bezkrwawe mordy. To mówi się, że ktoś drze mordę. Miał tylko jedno zlecenie. Jeden raz zleciał. No, Ikar.
Skrzydła rozkleiły się, wosk stopniał i jedno zlecenie miał. Niezbędny do przelewania. Nie chodzi o przelewanie wody, tylko przelewanie pieniędzy, czyli numer konta niezbędny. Pieczenie na grillu, no to rusztowanie. Dalej. Przed ciało przed metamorfozą, no to słowo, słowo ciałem się stało, czyli przenagle, czy metamorfozy dokonać. Kieszonkowe, garza syna doliniarza. To doliniarz to złodziej kieszonkowy, czyli będzie garza dla syna, to będzie kieszonkowe. Figura wpisana w egipskim ostrosłup. W Egipcie rządził faraon. Figura. Nie wiesz? Zapytaj mruczka. Czyli jeżeli mamy zapytać mruczka, to znaczy, że ten mruczek da odpowiedź, czyli wie. Czyli odpowiedź byłaby kot wie, kotwa, kotwie liczba mnoga. Znajdziesz ją też, znajdziesz je też w przemyśle dziewiarskim. No to śledzie. W tym, w tym określeniu znajdziemy śledzie. Nosi się z wdziękiem. Wdzięk to inaczej czar, czarczaw to arabek, powiedzmy strój. Psia krew, co je cieszy? No to cieszy pchła, cieszy się psią krwią. Widzisz, co ma dziś Adela na sobie? No i znowu trzeba zobaczyć w tym określeniu. Widzisz, czyli patrz na określenie i w tym określeniu trzeba znaleźć, co ma, a nie Ela na, czyli Elana. Z pewnością jest winny, no to często jest, że to ocet winny, ale jeżeli jest winien, powiedzmy do banku coś, no to po prostu kredytobiorca. No i tyle wam powiem o moim wieku. Wieko to inaczej pokrywa. No to na dzisiaj tyle tych określeń. Dziękuję.